Żywe larwy umieszczano wprost na zakażonej ranie żołnierza. Larwy od razu zjadały martwą tkankę, omijając zdrową skórę. Przemieszczając się, pożerały gnijące mięso, co zmniejszało infekcje. Wydzielały też enzymy rozkładające martwą tkankę, ułatwiając im żerowanie. Po paru dniach usuwano je, nim zdążyły zmienić się w muchy. Na tym etapie gojąca się tkanka ma większe szanse na wyleczenie.
Tak, świetna terapia. Można kupić żywe larwy i zazwyczaj są one w takich siateczkach, w takich małych woreczkach, które mają drobne otworki. Te siateczki, czy te woreczki kładzie się na taką ranę, która ma martwicę, no i larwy przez te dziurki sobie tam skubią i dokładnie oczyszczają tą ranę. Także naprawdę świetna terapia, sam to stosowałem wielokrotnie w mojej karierze. Natomiast miałem też jeden przypadek, że starsza pani przyjechała na SOR i miała, że tak powiem, wolno żyjące larwy, które zostały <laughs> tam umiejscowione przez muchy. Natomiast rana była czysta, była zupełnie zjedzona, oczyszczona z martwicy. I pamiętajmy, że larwy nie jedzą żywych tkanek, tylko martwe. Więc super terapia, naprawdę dobrze działająca przy przewlekłych, ciężko gojących się ranach.